Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, zazwyczaj kiedy rozpoczynam nocnego vloga, to go rozpoczynam od takich słów, że dawno się nie widzieliśmy w nocnym vlogu. No i to prawda, jakoś tak wychodzi, że te nocne vlogi są od siebie oddalone czasowo. I dzisiaj też muszę chyba powiedzieć, dawno się nie widzieliśmy w nocnym vlogu, ale w końcu się widzimy. Więc zapraszam. Czołóweczka, a potem będzie, mam nadzieję, ważne i potrzebne gadanko. No to jedziemy. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, moi ulubieni, witam was bardzo serdecznie tą nocną, wieczorową w sumie, chociaż no już jest noc, porą. Bardzo was serdecznie pozdrawiam z ostępów gietrzwałdzkich, bo jestem w sanktuarium Matki Bożej w Gietrzwałdzie. I chciałbym wam dzisiaj zabrać parę minut na taki temat, który za mną osobiście, przepraszam, jakieś komary mi latają, za mną osobiście chodzi od wielu, wielu lat i myślę, że w ogóle chodzi za każdym człowiekiem przez większość jego życia, bo każdego z nas to spotyka. Chodzi mi mianowicie o takie doświadczenie, że wszyscy chyba z tym mamy jakoś do czynienia, że wiele naszych wyborów, naszych postaw, naszych decyzji, naszych, nie wiem, tego kim jesteśmy, tego jacy jesteśmy, co mówimy, co robimy, co myślimy, spotyka się oczywiście z akceptacją i przyjęciem pewnie wielu ludzi, szczególnie tych, którzy są nam najbliżsi, no ale też nie oszukujmy się, jest bardzo wiele takich naszych postaw, akceptacji, myśli, decyzji, poglądów i tak dalej, no które nie spotykają się z akceptacją. Mało tego, które mogą też często budzić w ludziach rozczarowanie tym, że są zawiedzeni tym, kim jesteśmy. I kochani, oczywiście wyświechtanym tekstem jest tekst, nie, że jeszcze się taki nie urodził, który by wszystkim dogodził, ale to myślę chodzi o coś naprawdę bardzo konkretnego, konkretnego, takiego osobistego. Powiem wam może też trochę na takim moim przykładzie. Jestem osobą, która no nieustannie publicznie działa, nieustannie spotykam się publicznie. I uwaga, nie chodzi mi tu o żadną oczywiście krytykę. Tylko chodzi mi o to, że czasem to, jaki jestem, to kim jestem i nawet nie mówię tu o moich słabościach, tylko po prostu to, jaki jestem, spotyka się z tym, że ktoś sobie mnie inaczej wyobrażał, że ktoś miał inne oczekiwania, że ktoś, nie wiem, rozczarował się po prostu. To są bardzo trudne momenty. Kiedy, nie wiem, głosisz rekolekcję albo kiedy spotykasz się z kimś indywidualnie i potem widzisz albo wręcz słyszysz, a pewnie to jest jeszcze gorsze, kiedy ktoś nie mówi tego wprost, ale potem to do ciebie dociera, nie? No, że totalnie się tobą rozczarował, że zupełnie inaczej sobie wyobrażał to, jakim jesteś człowiekiem, że myślał, że uzyska jakąś pomoc, a nie uzyskał, że myślał, że jestem miły, a nie jestem i tak dalej, i tak dalej. I kochani, pewnie oczywiście można by to rozróżniać na takie momenty, gdzie rzeczywiście okazała się jakaś nasza słabość, gdzie okazało się to, że nie dorośliśmy, nie stanęliśmy na wysokości zadania. Ale ja bym chciał zupełnie nie w tym rejonie, czyli nie w tym takim, że ludzie się rozczarowują naszymi słabościami. Tylko może też być tak, że będziemy naprawdę, wiem, że to niemożliwe, ale że będziemy idealni, że wszystko będzie tak jak trzeba, że będziemy mówić, robić i myśleć i w ogóle działać tylko i wyłącznie dobre rzeczy. Uwaga, a i tak będziemy się spotykać z rozczarowaniem. I tak będziemy się spotykać z tym, że komuś to nie będzie odpowiadało. I kochani, chciałem wam opowiedzieć o trzech punktach, o których sobie myślę, kiedy o tym myślę, bo może też komuś z was to pomoże. Mnie to pomaga, bo to jest jedna w ogóle z części mojego życia, z którym ja się ciągle zmagam, ale ja myślę, że to się też każdemu zdarza, po prostu w relacjach, nie, które mamy, nawet tych najbliższych w rodzinie, że ktoś się kimś rozczarowuje, ktoś jest kimś zawiedziony i tak dalej, i tak dalej. Kochani, pierwsza rzecz, o której trzeba koniecznie myśleć, to jest następująca. Jakie w ogóle jest źródło tego? Skąd się bierze źródło takiego naszego myślenia, że powinniśmy dać radę i chyba każdy ma takie oczekiwanie, wszystkich zaspokoić, wszystkim wyjść naprzeciw, wszystkim dać to, czego potrzebują, wszystkim właśnie nie sprawić zawodu rozczarowania. Skąd się w ogóle bierze ta myśl? Kochani, ta myśl się bierze w nas i trzeba mieć tego świadomość. Nie z pewnej prawdy, że tak jest, że byłoby super, gdybyśmy wszystkim odpowiadali, tylko bierze się z takiego w nas zakorzenionego, on jest zakorzeniony w wyniku oczywiście zła, które jest na tym świecie, zakorzenionego lęku o braku akceptacji, lęku o tym, że ktoś nas odrzuci. My po prostu nie potrafimy zrozumieć, że jakieś nasze poglądy, że oczywiście tak jest dlatego też, że ludzie nam to mówią, nie? Ale że jakieś nasze poglądy, jakieś nasze decyzje, jakieś nasze zachowania sprawią, że ludzie odrzucą nie tyle te poglądy, zachowania i tak dalej, tylko odrzucą nas samych. Uwaga, bo oczywiście ludzie tak często robią. Ludzie nie potrafią rozgraniczyć, że można mieć inny pogląd, można mieć inne zdanie, ale nie odrzucać człowieka. I kochani, źródło tego lęku, który w nas jest, i źródło tego takiego pragnienia, żeby wszystkim wyjść naprzeciw, bierze się właśnie stąd, że my po prostu nie chcemy być odrzuceni. Że my nie chcemy, żeby ktoś nas nie zaakceptował, żeby ktoś nie przyjął tego, kim jesteśmy, nie? Bo bardzo często te różne nasze myśli, postawy, decyzje nam się wiążą z tym, kim po prostu jesteśmy w całości, nie? I kochani, warto to mieć na myśli. Ja bardzo często, kiedy zadaję takie pytanie, dlaczego mnie boli to, że jakiś człowiek właśnie, nie wiem, nie akceptuje jakiegoś mojego poglądu, że jakiś człowiek nie akceptuje moich decyzji w takich sprawach, że jakiś człowiek jest rozczarowany moją postawą w tym i w tym. No właśnie, bo ja się po prostu bardzo lękam, no, że on mnie skreśli. To jest, kochani, bardzo egzystencjalny lęk, to jest lęk taki bardzo głęboki i my de facto nie jesteśmy w stanie go z siebie wyrzucić. Tylko warto pamiętać o tym, że odpowiedzią na to nie jest to, że wszyscy we wszystkim będą się z nami zgadzać i wtedy będziemy się czuli bezpiecznie. Nie, kochani.
Albo my będziemy się sami w sobie czuli bezpieczni, albo żadna akceptacja nawet wszystkich ludzi na świecie nie da nam tego poczucia. Właśnie o to chodzi, żeby to wiedzieć, że szukamy zaspokojenia tego głodu nie tam, gdzie trzeba. Ten głód akceptacji, głód tego, kim jesteśmy, głód tego, że jesteśmy wartościowi, że jesteśmy godni kochania i tak dalej, on się nie zaspokoi w tym, że nas ludzie w tym utwierdzą. Oczywiście to jest fajne i to jest miłe, ale gwarantuję wam, nawet jeżeli wszyscy ludzie na świecie będą się z wami zgadzali i wszyscy ludzie na świecie będą akceptowali wasze postawy, słowa i tak dalej, to nadal będziecie mieli ten głód, bo to jest pewien fundamentalny głód w tym, no niestety popsutym świecie, w którym żyjemy, w tym świecie, który jest naznaczony złem i my jesteśmy z tego świata i ten głód tam będzie. Ten głód może zaspokoić tylko Pan Bóg, ten głód może zaspokoić tylko twoje własne poszukiwanie względem samego siebie, akceptacji siebie. To jest jakby pierwsza rzecz, o której warto sobie pomyśleć. Kochani, druga rzecz, która jest właśnie pewnego rodzaju uzupełnieniem tego albo raczej rozwinięciem. Moi drodzy, Pan Bóg nas naprawdę stworzył różnorodnie. I ta różnorodność oznacza, że my nie będziemy do siebie wszyscy zawsze wszędzie pasować. Nie o to w ogóle chodzi w miłości. My naprawdę jesteśmy inni, jesteśmy odrębni, jesteśmy inaczej skonstruowani i celem nie jest upodobnieniem się do kogoś innego. Kochani, jest takie bardzo ładne zdanie, ja nie pamiętam w ogóle, kto to zdanie powiedział, ale ja lubię ten cytat, że jeżeli się próbujesz do wszystkich dostosować, to stracisz siebie. Czyli jeżeli spróbujesz być tak, żeby każdemu to odpowiadało, to stracisz coś bardzo wyjątkowego dla siebie. Dlatego, że jest tobie taka część, która pewnej części nie będzie odpowiadała i to jest z definicji. Tak ma być, to nie jest błąd. Ona po prostu będzie inna od tamtej. I kiedy człowiek próbuje żyć w takim kluczu, że każdemu próbuje się dostosować, każdemu próbuje dać tak, żeby ten ktoś mnie zaakceptował, to de facto pozbywamy się tego czegoś właściwego dla siebie. Podam wam taki przykład, z którym ja się bardzo często spotykam. Ja to często widzę w różnych na przykład komentarzach, nie? Pod filmami. Że na przykład wygłoszę jakiś tam pogląd na jakiś temat i ktoś na przykład napisze takie zdanie. Ja to się we wszystkim w 90% z ojcem zgadzam, ale w tej jednej rzeczy to się z ojcem nie zgadzam. Tutaj tego absolutnie nie akceptuję. I oczywiście to jest często pisane, nie zawsze, jako jakaś pretensja do mnie. Tylko teraz uwaga. No właśnie, jeżeli ja zmienię te 10%, o ile oczywiście one są moje prawdziwe, nie? Jeżeli one są przemyślane, są dojrzałe, są rzeczywiście głęboko odkryte jako moje. Jeżeli ja zmienię te 10%, z którymi ty się nie zgadzasz, wtedy tobie to będzie oczywiście odpowiadało. Uwaga, to ja nie będę tym, kim ja jestem. Dlatego, że ja jestem właśnie z tymi 10% różny od ciebie. I kochani, takie zdania, kiedy my mamy, nie? Bo my często ludzi odrzucamy właśnie przez coś jednego. Ja to bardzo, nie ukrywam, teraz mnie to trochę już bawi. Kiedyś było inaczej, pewnie mnie to bardziej bolało, nie? Kiedy właśnie widzę, że ludzie mówią, no do tej pory to wszystko u ojca było super, a teraz w tym jednym to się nie zgadzam. Jestem totalnie rozczarowany, w tym jednym nie będę więcej ojca słuchał. Czyli uwaga, ktoś dokładnie chce, żebym ja był takim kimś jak on.
On nie chce, żebym ja był tym, kim ja jestem, tylko żebym ja był tym kimś, kim On chce, żebym ja był. Przepraszam, ale wymyśliliście mnie sobie. To nie jestem ja. Ja jestem z tą różnicą 10%. I kochani, ja wiem, że oczywiście my zawsze się tu odwołujemy, ale to są fundamentalne rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie. Istotą tego świata jest to, że my nie pasujemy do siebie do końca. Że my się nie utożsamiamy ze sobą do końca. Że zawsze będą rzeczy, które będą nas różniły. I wcale nie jest naszym celem i ideałem dojść do czegoś takiego, żebyśmy się już nie różnili. No właśnie nie. Te 10% sprawia, że ja jestem tym, kim ja jestem. I twoje 10% sprawia, że ty jesteś tym, kim jesteś. I nie możemy tego uzgodnić, bo wtedy bylibyśmy tą samą osobą. A ja jestem sobą, ty jesteś sobą. Więc kiedy ja spróbuję się do ciebie dostosować, to stracę siebie. Kiedy ty się spróbujesz do mnie dostosować, to stracę siebie. Natomiast możemy ze sobą być jako dwie odrębne, różne jednostki, jednocześnie ze sobą będące, różniące się od siebie. I kochani, ostatnia rzecz jakby z tym związana. Jak się w tym ćwiczyć, w sensie jak się uczyć takiej mądrej, dobrej, no właśnie, niedostosowywania się do innych. Kochani, to jest nic innego jak tak zwana umiejętność stawiania granic. To jest takie znowu ładne zdanie, które sobie dziś przeczytałem. Ono brzmi: tu kończy się moje tak dla innych, a zaczyna się moje tak dla siebie. Czyli no właśnie, do pewnego momentu mogę być tak dla innych i mogę próbować wychodzić naprzeciw, ale jest takie tak, które musi się skończyć, bo ono neguje wtedy tak dla mnie. Kochani, pamiętajcie, że stawianie granic nie jest egoizmem. Stawianie granic jest dojrzałością. Dojrzały człowiek wie, gdzie jest jego tożsamość, wie, z czego jest w stanie zrezygnować, gdzie jest w stanie też ewentualnie zawiesić na jakiś czas jakieś tam swoje różne rzeczy, a gdzie są te rzeczy, których nie może zawiesić, nie może zrezygnować, bo to wyznacza jego istotę. I kochani, de facto to nasze doświadczenie, że niektórzy się nami rozczarowują, że niektórzy są zawiedzeni tym, kim jesteśmy. To jest w ogóle dobre doświadczenie, bo ono nas uczy, jeżeli oczywiście nie pójdziemy w tym, że o, to ja teraz się zmienię i będę taki, jak chcesz, żebyś się tylko nie rozczarował. Nie, właśnie to jest nic innego jak szkoła stawiania granic. I należy się uczyć stawiać te granice, bo to one świadczą o dojrzałości w rozpoznaniu tego, kim jesteśmy. Kochani, taka ostatnia jeszcze myśl, która zawsze mnie bardzo pociesza i którą się zawsze pocieszamy zawsze z braćmi. Kiedy sobie często opowiadamy o tych różnych sprawach, nie, że tam, że wiecie, często sobie to mówimy, że o, byliśmy na rekolekcjach, ci słuchali, ci nie słuchali, tu zaakceptowali, tam ci wyśmiali, tam był super odbiór, ci w ogóle powiedzieli, że do niczego jesteś i tak dalej. Wtedy zawsze się pocieszamy, wiecie, takim zdaniem. Skoro Pan Jezus, uwaga, największa chodząca doskonałość, jaka kiedykolwiek była na tej ziemi, i to naprawdę doskonałość, bo On był doskonały w każdym calu. Jeżeli On nie zdołał do siebie wszystkich przekonać, a zauważcie, że nie zdołał do siebie wszystkich przekonać. Zostało mnóstwo ludzi, którzy w Niego nie uwierzyli, którzy Go odrzucili, mało tego, którzy Go zamordowali. On nie zdołał Nie zawieść wszystkich ludzi. No to do czego my w ogóle startujemy? Zobaczcie, Jezus umiał zawodzić ludzi. Jezus umiał nie wychodzić im naprzeciw. Jezus umiał sprawić, że ktoś był nim, znaczy w sensie umiał przyjąć względem siebie, że ktoś był nim rozczarowany. Jezus się nie załamywał w tym względzie. O Boże, oni mnie nie akceptują, oni mnie nie chcą jako króla i Mesjasza. Nie, właśnie na tym polegała dojrzałość Jezusa. Kochani, mamy być tym, kim jesteśmy i to mamy odkrywać. Oczywiście, że z Bogiem, oczywiście, że nie sami z siebie, oczywiście, że nie względem tego świata, tylko z Panem Bogiem, ale to będzie oznaczało, że część ludzi będzie nami rozczarowana. Ale ja nie jestem tym, kogo sobie wymyśliliście. Jestem tym, kogo wymyślił Pan Bóg i co ja staram się odkryć, że Pan Bóg to wymyślił i będę najlepszym wtedy, kiedy będę właśnie tym, kim Pan Bóg mnie wymyślił, a nie tym, kim mnie ludzie wymyślili. I z tym was dzisiaj zostawiam. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, bardzo, bardzo wam dziękuję za to kolejne spotkanie. Mam nadzieję, że jakkolwiek było dla was owocne, że za bardzo nie namąciłem, tylko coś tam do was dotarło z tego mojego gadania. A jeżeli ktoś się rozczarował i sobie pomyślał, o, myślałem, że coś mądrego powie. No to tak ma być, ja się z tym godzę. Jestem pogodzony z tym, że dla kogoś z was będę rozczarowaniem i że się zawiedliście również na tym odcinku. To jest zupełnie w porządku. Natomiast jeżeli chcielibyście się po prostu spotkać, nawet naszej różnorodności, to zapraszam, kochani, 20 lipca na Lednicę. Jak wiecie, może niektórzy wiecie, robimy langustowy piknik na Lednicy, na polach lednickich o 12 msza święta, a potem będzie taki niezobowiązujący piknik. Kocyki, grille, przywieźcie w sensie, bo my nic nie szykujemy. My szykujemy tylko mszę świętą, to co mamy, a resztę proszę przywieźć. Dobre jedzonko przywieźcie. Jakby ktoś jakieś dobre hamburgery usmażył na jakimś grillu, to ja tam pierwszy w kolejce będę. Więc zapraszamy to będziemy świętować 2000 wstawaki. Też akurat tak się zdarzyło, że wypadają wtedy moje urodziny, więc będziemy my świętować. Jak macie czas, to wpadnijcie 20 lipca na Lednicę. Kochani, ściskam was, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia jak najszybciej. Wszystkiego dobrego z Bogiem. Pa, pa.